Dziś tu tak na szybko z warsztatu ukleiłem tutaj na szybkości taki zwijak do węża. Felga ze złomu. Tutaj materiał z odzysku, co został po przyczepie, po rozrzutniku. Pręty to jak na forsza kupowałem. Czas zwinąć ten wąż. Nie ma za bardzo na co, dlatego też zrobiłem taki stojak, zwijak. A na wiosnę, jak się rozwinie wąż, wtedy wyczyścimy go i pomalujemy ładnie. A na razie wystawiamy na dwór i zwijemy, zwiniemy węża. I pasuje. Takie cudo. Praktycznie ze złomu uspawane. Dobra. Widzimy się później, jak już będę, jak znowu będę coś działał. No i tak tutaj prezentuje się zwijak z wężem nawiniętym. Tutaj ciekawostka jeszcze ta piasta. To jest od elewatora. Tutaj kawałek osi uciętej z piastą i pół felgi, bo felgi były skręcane w elewatorze. To tu pół felgi jest przyspawane, aby szło to przykręcić i elegancko się zwija. Elewator tutaj u nas kiedyś był na gospodarstwie. Została już tylko właśnie ośka. No i wykorzystana została tutaj, w tym zwijaku. Może zrobimy kiedyś jeszcze jeden, to wykorzystamy również drugą.
Dobra, uciekam, bo dzisiaj pogoda nie rozpieszcza. Siema. W dalszej części odcinka. Z racji tego, że dzisiaj tak ładnie, chociaż jest minus pięć, ale słonecznie i wcale nie czuć tak tego mrozu. Bezwietrznie. No i fajnie tutaj się zrobiło, bo tak sucho. A tutaj przy tych maszynkach brony oraz kultywator, które już... Nie no, brony są używane, kultywator nie jest. Na chwilę obecną. Stoi tylko jako ozdoba. Była też propozycja właśnie taka tam w komentarzach, żeby to zrobić tutaj prezentację tych maszyn. Wielce tu nie ma co prezentować. No ale coś tam opowiem. Brony, jak widzicie, sześć pól. To są bronki konne typowo. U nas mają zastosowanie do bronowania ziemniaków. Ramę tutaj całkowicie wykonałem sam. Można powiedzieć, że ze złomu. To takie odpady, odzyski. Jak widać tutaj troszkę grubsze, cieńsze, spawywane. Jedynie co ta część wieżyczki tutaj to jest od Claasa Jaguara trzydziestki, którego kiedyś mieliśmy. Do koszenia kukurydzy na kiszonkę. No to to zostało, więc tutaj zostało zastosowane. No i tutaj zamiast tych linek jest plan zastosować jakiś łańcuch albo, albo nie wiem co jeszcze dokładnie. Ponieważ to niestety rdzewieje i pękają później. Ale to dopiero na wiosnę. Jak będą używane, to zobaczymy. Jeśli coś tu się stanie, to wymyślimy coś innego. Także no na sześć radlin akurat jest ta brona.
I tak ona tu wygląda. Lekka. Nie jest składana, tutaj nic nie cudowałem, żeby składać. Jeździmy tu tylko kawałek na pole, więc nie potrzeba składać. Zresztą ona nie nadaje się, żeby tam bronować coś więcej, delikatnie tylko. Tak wygląda właśnie brona. Co do kultywatora. Kultywator hmm. Z, z tego co pamiętam siedemdziesiąty siódmy rocznik, produk-, rok produkcji, szerokość y, dwa czterdzieści, w gospodarstwie od nowości. O, tabliczka jest nowa, akurat ja wybijałem, ponieważ oryginalna gdzieś zaginęła. dwa czterdzieści szerokości, yy, no tak jak mówiłem, od nowości u nas w zestawie były dwa rodzaje tych graczek z gęsiostopkami. To były takie wzmacniane, jak widzicie są one tutaj takie wzmocnione, to są takie zwykłe, to proste były. Kółka jeszcze w starym, stary typ do przodu wystawione, ponieważ tu by się nie zmieściły, bo jest on krótszy, jak zaś ten nowszego typu. Sprzęg oczywiście tam jest, kiedyś brony były zaczepiane do niego. Brony już dawno wylądowały na złomie. Kultywator jeszcze jakieś dziesięć, o nawet no dziesięć lat temu był używany. A odkąd jest tutaj gruber, nawet niecałe dziesięć lat. Odkąd jest gruber, to kultywator został odstawiony. Służy tylko jako ozdoba <clears throat> gospodarstwa. Początkowo był przy trzydziestce używany, bo tutaj w gospodarstwie była trzydziestka, tylko trzydziestka. Później jak Perkins przyszedł, no to z Perkinsem współpracował. I tak on się prezentuje. Co tutaj więcej? Model jeszcze dokładny mogę wam powiedzieć. Jeśli doczytam, U czterysta dziesięć.
Łamane przez zero chyba dokładnie to jest nawet. Ale też pewności tam nie mam. Tak, tak jest na tej tabliczce, tak wybiłem z tego, co tam wyczytałem w książce. Także co, piszcie w komentarzach, które maszyny mają być kolejne prezentowane. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.